Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, witam Was w kolejnym odcinku z serii Żółte Koperty. W dzisiejszym mamy do otwarcia 4 koperty. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Uczę się liczyć od początku, tak, dawno w szkole nie byłem podstawowej, chyba zapomniałem, jak się liczy. Dzisiaj mamy bardzo cieniutkie koperty. Trzy żółte, jedna biała. Przyznam Wam się, że dzisiaj przyszła do mnie jedna z tych kopert i była Purity. I musiałem po prostu podpisać się u listonosza na liście, że ją otrzymałem. Natomiast inna koperta pod spodem ma naklejkę. Jestem bardzo ciekaw, co jest na tej naklejce, bo tu już zamazałem. To było moje imię i nazwisko, tak? No ale właśnie, bo to jest naklejka pocztowa, ale tu coś jeszcze pod spodem jest. Jeżeli jesteście ciekawi, co jest pod spodem, po prostu napiszcie w komentarzu. Postaram się delikatnie to jakoś wyczyścić, bo z tego co widzę, to jest naklejone, a pod spodem ta naklejka jest zabezpieczona i tak taśmą klejącą, więc to się da ładnie wyczyścić, tylko po prostu trzeba chcieć. Więc motywujcie mnie, jeżeli mnie zmotywujecie, odkleimy i zobaczymy, co pod spodem jest. Prawdopodobnie Chińczycy między sobą przesyłali po prostu te elementy między magazynem może, albo między firmą, która to sprzedawała, a właśnie magazynem. No nie wiem, ale może otwórzmy tą kopertę jako pierwszą. Jest dość dobrze zabezpieczona. Więc tutaj nie wiem, gdzie tutaj chwycić, bo nie wiem, co jest w środku. Może zrobimy tak o. Delikatnie natnę tutaj, bo coś tu jest i nie chcę tego uszkodzić, bo wyczuwam po całej... A nie, nie wyczuwam, to nie jest to. Czekajcie, może lekko... Kurde, jak tą kopertę otworzyć, bo jest tak zaklejona. Jest tak zaklejona, żeby nie ma nawet jak nożyczek włożyć. Ok, spróbujmy tak to otworzyć. Dobra. I co w środku? O! <laughs> Słuchajcie, a w środku są lasery. W środku są lasery. No, lasery do mojego skanera 3D. Kolejne, już trzeci komplet. Okazało się. Nie wiem, czy ja ich potem zużyję, nie mam pojęcia, ale no, przychodzą do mnie. Chyba to już ostatni komplet, który zamówiłem, bo się spanikowałem w pewnym momencie, że do mnie lasery nie przyszły. Okazało się, że one przyszły, ale uszkodzone. Zamówiłem kolejne dwa komplety i to jest chyba ten drugi komplet tych laserów. No dobra, lasery. Pierwsza koperta. Benz. Weźmy może białą kopertę. Tu Prawdopodobnie są głowice do drukarki. Tak coś mi się wydaje, tak po wymacaniu dokładnie. I znowu się okazało, że Chińczyk na nas oszczędza i wysłał nam głowicę bez opakowania, ale uwaga, są to głowice 0,4 mm. Są to głowice 0,4 mm. Do tej pory miałem założone w H2 głowice 0,3 mm, więc są to głowice o większej średnicy i kto wie, czy nawet może jutro będę wymieniał głowicę, właśnie bym się zatkała, ta 0,3, to może sobie tą założę i zobaczę, jak będzie się drukowało na niej. To nie jest głupi pomysł. Tylko będę musiał sobie w programie zmienić, że zakładam głowicę 0,4 mm. A także sobie zrobię nowy konfig do tych głowic. Ok, czyli co? Głowice. Dobra, to bierzmy kolejną kopertę. Co tu może być? W sumie nie wiem, coś bardzo cienkiego. Otwieramy kopertę. I w kopercie znajduje się, uwaga, co? Aha. Jedna głowica stalowa. Jest to głowica stalowa 0,4 mm, bo to są bodajże chyba z brązu. Brązu? Jezu, nie wiem, ale chyba brąz on piszą na tych głowicach, jak je sprzedają. A to jest głowica stalowa. Ponoć wytrzymalsza, bardziej wytrzymała niż te głowice. Zrobiłem sobie jedną sztukę, aby sprawdzić, jak to jest ona jest o wiele, o wiele droższa niż te złote. Ta srebrna jest o wiele droższa. Tego wyszła jedna sztuka. Jestem w ogóle ciekaw, albo to jest koprowa? Jezu, nie pamiętam. Nie, słuchajcie, zabijcie mnie, nie pamiętam. Pewnie teraz mi się śmiejecie przed monitorami, że tak fejle strzelam. Ale nie wiem, jaki to jest stop metali. To jest bodajże stal, tak? To mi się wydaje, że to jest na pewno stal, ale to nie mam pojęcia, co to jest za stop. Pewnie mi napiszcie w komentarzach, za co wam od razu dziękuję. Ok, i sprawdźmy jeszcze tą jedną Purity. Coś też chyba, coś czuć chyba głowicę w środku. Co to jest napisane? Coś moduły razy 5, więc prawdopodobnie to będą głowice, bo głowice przeważnie po 5 sztuk kupowałem, więc dzisiaj mam taką bardzo drukarkową, tak, chyba głowicę. Drukarkową kopertę i to są głowice też 0,4. Też 0,4. Też głowice 0,4. Postanowiłem jednak zainwestować bardziej w głowicę 0,4 niż 0,3. No tych 0,3 mi się chyba częściej zapycha drukarka. Ja naprawdę mi na jakości zbytnio mega wielkie nie zależy, więc głowice 0,4 będą chyba dla mnie lepsze. Mimo że mam sporo głowic 0,3. Choć też z drugiej strony nauczyłem się w końcu czyścić te głowice, jakie wyczyścić te końcóweczki. Więc to też takie, no, przerost formy chyba nad treścią w tym momencie, ale spoko. Jakoś sobie Damy radę, to i tak już zapłacone, więc pieniążki wydane, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Sprawdzimy tę głowicę i najwyżej będzie ciekawi, dam wam po prostu znać. Reasumując dzisiejsze koperty, widzicie, bardzo mało mi to zajęło dzisiaj na biureczku. 5, 5, 10 głowic 0,4 mm. Nie wiem, z brązu nazwijmy je. Jedna stalowa i dwa lasery dość dużej mocy. Tak, one są dość dużej mocy te lasery. Więc w kierunku oczów nie strzelać. <laughs> To tyle. Zachęcam do dania łapki w górę, napisania komentarza, polecenia kanału swoim znajomym. I ja się z wami żegnam, życząc wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie. I do następnego razu trzymajcie się. Cześć!